A teraz, proszę Państwa, przejdziemy do drugiego produktu. Drugim produktem jest szampon do włosów z olejem z konopi, czyli również tutaj olej z konopi nam się pojawia.
Tak jest. <laughs> Jeśli chodzi o szampon, to właśnie olej konopny jest jednym tutaj z jego kluczowych składników. Olej konopny przede wszystkim jest łatwo wchłanialny przez włosy.
Mhm.
Ponadto nadaje im połysk, regeneruje, odżywia. Zawartość, wysoka zawartość tych nienasyconych kwasów tłuszczowych reguluje też pracę gruczołów łojowych, więc nada się także do włosów, które się przetłuszczają. Aha, i ponadto olej z konopi łagodzi też skórę głowy. Także przy takich podrażnieniach też jak najbardziej się sprawdzi. On ma taki delikatny zapach.
No właśnie chciałam powiedzieć, że ja tutaj teraz wącham, otworzyłam, wącham i rzeczywiście jest bardzo taki delikatny, subtelny.
Delikatny, raczej ziołowy. Mhm. Subtelny taki, tak, tak.
Mhm. Dokładnie tak.
Tak.